Witam widzów NSZ Chicago TV. Dzisiaj z nami bardzo specjalny gość, bardzo ważny gość, pan Grzegorz Braun. Szczęść Boże.
Daj Boże, dobry wieczór, kłaniam się czołem Wielkiej Polsce Katolickiej.
Czołem! Panie Grzegorzu, jak samopoczucie, jakie wrażenia po pierwszych dwóch spotkaniach z trzech z chicagowską Polonią?
No to jest już to taki finisz rundy dłuższej, która się zaczęła na zachodnim wybrzeżu, kontynuowana była na wschodnim, a teraz jestem tutaj gościem z inicjatywy na zaproszenie dzięki wysiłkom Radia Chrystusa Króla, które wszystkim polecam. Radio Chrystusa Króla mnie tutaj zaimportowało. No i to jest dla mnie wielki zaszczyt i gratka, wielka okazja, że ja w ogóle się mogę kontaktować z rodakami w taki bezpośredni sposób. A moja misja tutaj, to co mam do powiedzenia, no to panowie wiecie, ja z jednej strony zachęcam do tego, żeby się usamodzielniać, mobilizować, Pobudka, Kościół, szkoła, strzelnica, mennica, program emancypacji Polaków, wyzwolenia z uzależnień duchowych, intelektualnych i fizycznego i materialnego kalectwa, a z drugiej strony zachęcam do tego, żeby nie dać się popchnąć do wojny, bo to jest nasza sytuacja w tej chwili, dramatyczna i oby nam się to w tragedię narodową nie przechyliło. Mówię to z pełną powagą, nie dajmy się posłać na wojnę, nie dajmy się wypchnąć do wojny trzeciej światowej w pierwszym szeregu. To się święci. Właśnie w tej chwili wszystkie te akcje, ci uchodźcy, nachodźcy, wojna ukraińska, roszady, przeszeregowania, Bliski Wschód, Europa Środkowa, wojna imperiów amerykańskiego, chińskiego, ale w Europie Środkowej ma być zainstalowana żydowska suwerenność wyspowa od Dniepropietrowska i Odessy do Szczecina i Wrocławia, czyli to, co nazywam od paru lat kondominium rosyjsko-niemieckim pod żydowskim zarządem powierniczym. Ja tutaj szerzej to tłumaczę, tu w tej chwili mogę tylko rzucić tę diagnozę, ale kto ciekaw i kto chce się uczciwie nad tym namyślić, no to argumentów nie brakuje. I otóż w tej sytuacji, żeby tego dokonać, będą nas chcieli wrogowie Polski i nieprzyjaciele Kościoła Świętego Katolickiego, będą nas chcieli popchnąć na wojnę. Właśnie z tymi rezunami islamskimi, jak nie z nimi, to z rezunami ukraińskimi, jak nie, to nas będą chcieli wkręcić w jakąś wojnę domową, no bo obóz zdrady narodowej przyzywa już interwencji zewnętrznej. To wszystko się dzieje. Jak to nie wystarczy, to nas zbombardują kryzysem finansowym. I w tej sytuacji trzeba się zbroić po zęby Duchowo trzeba przywdziać zbroję. Tradycja katolicka to jest taka kewlarowa zbroja XXI wieku. Trzeba się ćwiczyć, bo samym gadaniem człowiek wszystkiego nie załatwi, ale z drugiej strony trzeba trzymać nerwy na wodzy i trzeba nie ulec prowokacji, bo będą prowokacje, bo będą zamachy, nie daj Boże, oby to Pan Bóg odwrócił, ale dzisiaj takie są znaki na niebie i ziemi. Tacy różni się odzywają. Prorocy samospełniające się przepowiednie wygłaszają i z tym wszystkim musimy się liczyć. Już teraz, wiosną, latem tego roku. Dobra wiadomość jest taka, moim zdaniem, to nie potrwa długo. Moim zdaniem to jest kwestia najbliższych lat, że się rzecz przesili. I panowie, bo to głównie panowie tutaj jesteście zrzeszeni, panowie doczekacie wyjaśnienia i na korzyść polską wyjaśnienia tych spraw, pod warunkiem, że przeżyjemy i pod warunkiem, że się utrzymamy na swoim terytorium. I wy stąd, z drugiej strony globusa, możecie bardzo ważnych rzeczy dokonać, to znaczy możecie pomóc narodowi, rodakom tam w kraju, w, że tak powiem, przyspieszeniu procesu otrzeźwienia. Otrzeźwienia. Prawo do noszenia broni, owszem, musi być przywrócone, ale jednocześnie właśnie trzeba się nie dać z tą bronią naszą wypuścić na wojnę. No bo co? Bo to panowie jesteście celem. Chodzi o to, żeby, przepraszam, was pozabijać. Was, waszych kolegów, koleżanki, żeby to pokolenie, które tak pięknie się odchowało, żeby znowu popchnąć pod kosiarkę, wrzucić do maszynki do mielenia mięsa. I temu się trzeba przeciwstawić ze spokojem. Ze spokojem. Nie dać się sprowokować. Taka moja misja i tym się tutaj w Chicago dzielę. Podkreślam, że wezwanie do tego, żeby powiedzieć pas w tym rozdaniu, w tej kolejce, to nie jest wezwanie do kapitulacji, odwrotnie. To nie jest wezwanie do wywieszenia białej flagi. Chodzi po prostu o to, żeby nie grać blotkami z szulerami w pokera. Trzeba wstać od stolika w odpowiednim momencie i powiedzieć pas. I teraz jest właśnie taki moment. Po to, żeby w następnym rozdaniu być w obiegu, żeby nie być znowu na śmietniku historii.
Ja mam jeszcze takie precyzyjne pytanie. Jesteśmy organizacją Narodowe Siły Zbrojne, Nowe Pokolenie i naszym takim nadrzędnym celem jest przywracanie pamięci o żołnierzach wyklętych, ale także obrona naszej świętej wiary katolickiej. Nieprzypadkowo Narodowe Siły Zbrojne, które były formacją ideowo-wojskową. I właśnie chciałem się, panie Grzegorzu, zapytać, jakie pana zdanie jest, dlaczego ten najbardziej ideowy element trafiał do Narodowych Sił Zbrojnych w czasie II wojny światowej. Właśnie to posyłanie na wojnę, szafowanie polską krwią, jakby pion polityczny Narodowych Sił Zbrojnych doskonale rozumiał tę sytuację zupełnie inaczej niż sanacyjna spuścizna w Komendzie Głównej Armii Krajowej.
No cóż, no po prostu właśnie nie brakowało na szczęście Polaków trzeźwiej patrzących na świat, Polaków niezaprzedanych, nie mających charakteru klientów, którzy się muszą wieszać cudzej klamki.
Jaka diagnoza?
No i cóż, Polaków, którzy nie hołdują przesądom postępackim, inteligenckim. Przesąd demokratyczny, przesąd modernistyczny, etatystyczny, pacyfistyczny przesąd i przesąd abstrakcjonizmu historycznego, którego kluczem jest oczywiście judeoidealizm w odróżnieniu od judeorealizmu. I takich ludzi nie brakowało w Narodowych Siłach Zbrojnych. Ja cóż, takie mam sentymenty tutaj rodzinne, że w majątku mojego dziadka świętej pamięci, który już nie był wtedy na tym świecie, Wincentego Reklewskiego w Mirogonowicach, była koncentracja Brygady Świętokrzyskiej Narodowych Sił Zbrojnych w 1944 roku. Była pacyfikacja Mirogonowic i tam moja malutka mamusia z całą rodziną ocalała na szczęście z tych okoliczności i ona zapamiętała żołnierzy z biało-czerwonymi opaskami z tamtego lata, mimo że była bardzo malutkim dzieckiem. Więc to jest lekcja historii ciągle do odrobienia. Ja bardzo się cieszę, że panowie właśnie gruntownie przerabiacie te lekcje, że panowie rozumiecie, że właśnie nie można chodzić tylko na strzelnicę, że trzeba też i o tradycję katolicką się troszczyć. Ja tutaj skorzystam z okazji, żeby powiedzieć wprost, że ja, panowie, uważam, że trzeba sięgać po broń najlepszą. I zbroja musi być <laughs> najbardziej odporna. I dlatego kiedy wygłaszam to hasło Kościół, szkoła, strzelnica, mennica, to pod hasłem Kościół ja rozumiem powrót do tradycji katolickiej, bardzo skonkretyzowany. Ja uważam, że się nie obejdzie bez powrotu do mszy świętej w rycie tradycyjnym. To jest ta zbroja niepodatna na jakiekolwiek skażenia, jakiekolwiek ciosy. To jest ten kryształ tradycji katolickiej. I wiecie, jesteśmy na wojnie, bo z narodem polskim jest toczona wojna, więc nie możemy się posługiwać półśrodkami i nie możemy ryzykować, prawda? Trzeba przywdziać zbroję prawdziwą i bardzo was zachęcam, was kultywujących te tradycje, żebyście po prostu, cóż, innym pomogli słuchać tej mszy świętej, której żołnierze Brygady Świętokrzyskiej i innych jednostek zgrupowań Narodowych Sił Zbrojnych słuchali. Bo to nie są żadne wynalazki, to właśnie nie jest na szczęście żadna nowość, to nie jest ludzka inwencja, tylko tak tej mszy słuchajmy, jakiej słuchali ojcowie i praojcowie, i Jagiełło jeszcze pod Grunwaldem. I to jest ten centralny punkt. Tak? O Kościół, w którym tradycja katolicka jest bezpieczna, oprzyjmy szkołę, tak żeby dzieci nie były tumanione i deprawowane. O tę szkołę i Kościół oprzyjmy strzelnicę i wszystko to róbmy pod hasłem mennica za własne pieniądze. Prawda? Bo nie będzie żadnej Polski ani z dotacji europejskiej, ani nie będzie wojska polskiego z dotacji amerykańskiej. I jak sami o siebie nie zadbamy, to nie będzie nic. To znaczy będzie kondominium rosyjsko-niemieckie pod żydowskim zarządem powierniczym jako gwarancja utrzymania amerykańskiego arbitrażu na kontynencie europejskim. I to właśnie bez emocji, na chłodno. Tak nas tutaj rozgrywają. Gadają o wzmacnianiu wschodniej flanki NATO, a w istocie kombinują znacznie poważniejsze wobec nas plany. Kto chce wzmacniać wschodnią flankę NATO, niech wzmacnia Wojsko Polskie. Wojsko Polskie jest gwarantem bezpieczeństwa państwa polskiego, a nie obce armie, które teraz ktoś chce sprowadzać do kraju. To jest po prostu już naprawdę balansowanie na granicy zdrady narodowej. Jeśli to nie jest serdeczna, naiwna głupota, to jest zdrada narodowa. I panowie właśnie jako ludzie bywali w świecie, bo znający świat i z jednej, i z drugiej strony globusa, pomóżcie rodakom te sprawy rozumieć.
Ja bardzo przepraszam.
<laughs> Bardzo, bardzo przepraszamy Państwa, ale mamy już 8:00 minęła i musimy przejść do spotkania.
Dużo ludzi czeka.
Dziękuję za gościnę przed obiektywem, dziękuję za spotkanie. Zostańcie z Bogiem. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo za cenny czas.
Dziękujemy.